No halo, stary, co tam?
Stary, tak mi ostatnimi czas, czasy bolą plecy, nie wiem, a muszę pracować na farmie, pomożesz mi?
Pomóc ci pracować na farmie.
Pomożesz, pomożesz mi zrobić farmę?
No a stary, nie mam żadnych, nie mam żadnych nasion ani motyki, nie? Więc nie bardzo mam jak.
No, trzymaj, trzymaj, możesz mi pomóc, jakby strasznie bolą mi plecy, więc wiesz, no jakby wiesz, no możesz chyba...
I to jest troszeczkę dziwne.
Nie, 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 nie ma, nie, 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 nie ma tu żadnego trapa, no spokojnie, nie bój się.
Okej, coś tu jest? Dobra. Okej, no pomogę ci. A co, bolą cię plecy?
Możesz tak, wie, wiesz, po kolei od tej połowy iść.
Co ty robisz? Co ty robisz?
Oj, Wilo, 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 nie wyjdziesz stąd!
Co ty robisz? Co ty robisz?
Wilo! Stój, stój!
Co tu się dzieje?
Nie, nie uda, nie uda ci się wyjść, nie uda ci się wyjść, nawet nie próbuj.
Nie, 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 no nie mogę.
Stój, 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 stój.
Stary, dogadamy się, dogadamy się, dogadamy się, dogadamy się, dogadamy się.
Stój, stój, stój. Dogadamy się.
No jak, jak się dogadamy?
Dogadamy się, dogadamy się.
Okej, jak się dogadamy?
Wyrzucasz mi swoje wszystkie itemki.
Dobra, okej, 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 przestań, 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 masz, masz. Ale mnie teraz wypuść stąd.
Wracam.
Co to jest w ogóle za trap jakiś powalony?
Oj, Wilo, tak łatwy byłeś.
Co to, no halo?